Poczekaj, poczekaj, Naruciak, spokojnie, spokojnie, nie goń ich, nie goń ich. Słuchaj, ty tutaj jesteś profesjonalnym poszukiwaczem, ty nie potrzebujesz za nimi.
Kurwa no, żeby cię chuj strzelił.
Chodź tutaj, Naruciaku, słuchaj, ja tutaj mam pewien problem.
To ja pierdolę, no.
Słuchaj, ja tutaj mam pewien problem. Słuchaj, oglądałeś może Breaking Bad?
A. A, oglądałem, oglądałem.
Dobra, odwróć się do ściany.
<laughs> Nie wierzę. Do ściany!
Odwróć się do ściany.
Ale co to? Co to jest? Dlaczego mnie bijecie?
Do ściany!
Nie bijcie mnie!
To wygląda jak ściana!
Jak hitlerowcy się zachowują. Do ściany, odwróć się!
Nie, masakra! Ma...
To jest pierwsza lekcja grania w Prop Hunt. Wchodzimy teraz do pierwszego pomieszczenia. Czy wszystko tutaj wygląda normalnie? Tak, wygląda normalnie. Wydaje mi się, że ich tutaj nie było.
Mm, tak, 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 tak. Czyściutko.
Wychodzimy, wychodzimy.
Karol, zaciąłem.
Czysto, clear!
Karol, zaciąłem się. Sialala, sialala,
Trolują mnie.
Ale,
sialala. Znaczy...
Czemu mi się wydaje, że oni siedzą w łazience tej?
ale strollowałem! Ale stro...
<laughs> Mi też się tak wydaje.
Ale
Czekaj.
Ale czemu oni mogą być?
strollowałem!
Może tutaj gdzieś na górze są?
Panowie, nie tutaj.
Nie.
W pomieszczeniu obok.
Nie ma ich.
Tu są!
Nie!
Tu jest! Tu jest!
Na poważnie tutaj jest?
No! <laughs> Jest i drugi,
O Boże.
Łeza, dobrze, Łeza, dobrze, że uciekłem.
drugi tutaj jest.
Dobrze, że uciekłem.
Nie, nie uciekł, nie uciekł, on tu gdzieś
Dobra,
Dobrze, że...
jest.
odsuń się, odsuń się, odsuń się.
On tu jest, okej.
Słuchaj, ja tutaj użyję mojego preparatu na odstraszanie robactwa.
Okej.
Na górę ktoś pobiegł. Patrzyłeś na górę?
Nie.
A powinniście, powinniście. Jak najbardziej.
A, powinniście, zdecydowanie powinniście.
Patrzcie na górę, patrzcie, patrzcie.
Ty, beczułeczko, cześć. Nie, to był fake. Eee, tak. Żeby... Znowu. Ale poruszajcie się, cza...
Dobrze, dobrze, Naruciak, dobrze, bardzo dobrze.
O, za moją taktykę. Ej,
Nie!
O Jezu.
to.
Nie martw się, oni nie potrafią trafić na nieruchomego celu, zatem spokojnie.
<laughs> Wiem, dobrze, wiem.
Ej, czy, czy ktoś tobie uciekł?
Tak, jeden przebieg.
No nie wierzę!
Jeszcze Adam, na pęczniak, na chowiak.
No, dobra.
Ja nie mogę, no proszę was, panowie.
Na Gary Spodziak.
Skanujcie, skanujcie, skanujcie. Oj, źle skanowaliście.
Gdzie on? Ej, on na pewno jest na zewnątrz, tyle że nie jest, bo ja wiem, gdzie on jest.
On jest w środku. On jest czymś małym.
O.
Nie wiem, no jest pudełkiem, nie?
Czy on jest swoim siusiakiem?
<laughs>
<laughs>
Nie.
Chciałem się! Gdzieś jest! O, o!
Strzelaj!
Ale zabił!
Silver! Silver!
Powiem wam, panowie, że cela to dobrego nie macie.
Karolek
Silver, Silver.
Chodź tu, no dobra, jest tu, no i co, i co?
I gówno.
Mam go!
Tarcza!
No, nie, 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 zaciąłem się.
Dawaj, tarcza!
No strzelaj mnie!
No cześć.
No.
Nie, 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 nie.
Ja czekam, ja czekam.
Przepraszam, przepraszam, nie bijcie mnie.
Jest drzwi!
Nie, zostawcie mnie, zostawcie, zostawcie mnie, proszę was.
Dobra, dobra, ale chodź, rozmawiamy, rozmawiamy, rozmowa kultur. Zapraszam na zewnątrz. Adam, nie umiesz się bawić.
Adam, powiem na ciebie, mamie.
No to nie w ciebie,
Zostawcie mnie! Nie.
Nie.
kurde, twoje prawo! Mieść tym!
Kubson, masz Evolva.
Eee,
Karol.
E, Kubson, ty jesteś jak mój prąd.
Wolf, mam, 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 mam.
No to weźcie go, zaproście do party. O, akurat nam się skończyła mapa, to zdążymy
O
Mamy Wolfa.
iść.
Jezu, jaka beka, o Boże. Łukasz, co tam u ciebie?
No dobrze, żyję sobie, siedzę, leżę, patrzę.
Wyjazd stąd!
Mhm, właśnie widzę, że trochę cieplutko.
Na głowę mi spadło.
Czeje bicepsy.
Co, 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 gdzie, co, co, gdzie?
Znaczy, dobrze, dobrze, grajcie sobie w swoim świecie.
God damn.
Kuba to nie tu?
O, o, wydam się, wydam się. No wydam się jak nic.
Coś widział.
Nie, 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 patrzę na ciebie, nie, nie.
Coś mnie tu bajsnęło.
Nie, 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 nie. Nie tego środka, nie.
Jezu, jak blisko.
Śmieciu jeden, ty! Gdzie biegniesz?
Ale I'm, ale I'm, słuchajcie, to jest czterdzieści lat grania w Counter-Strike'a chyba, nie?
Okej, to skaczemy, wszyscy skaczemy,
Nie, nie skacz, nie skacz, nie,
Nie, nie, nie, nie, nie!
skaczemy.
stój, stój.
I ruszamy!
Dobra, to czym?
Tam się beczki toczą, ty.
No.
Dziś beczkę, nic nie
Kto,
A to ja jest.
widzę.
dlaczego je przewróciłeś?
A.
Karol, przewróciłeś beczkę tam.
Chodź Bezu, dawaj.
Gdzie?
O, ściągnęło się.
Weź, weź ją, weź, weź ją.
Tu się... Ej, widzisz to?
I Kuba dochodzi na serwer i jest w Hunterach.
Weź się stamtąd.
Jest fan...
Proszę państwa, co on zrobi?
Two thousand years later.
Nie bardzo tutaj.
Gdzie on jest? Ja go nie widzę.
Nie bardzo tu. No śmieciu to robię, kurde!
Ale Karol, gdzie ty jesteś?
Myślałem, to dobra kryjówka.
Karol, ja cię nie widzę.
To zostało.
Ej, oglądacie kiedyś Krzysztofa Gonciarza?
Nie.
Nie, kto to?
No, to
Wybuchające
Kto to jest?
ta, to on, on
beczki.
Ja to jest ten program, schowaj się za beczkę,
tam ma beczki, nie?
A jakaś, jakieś beczki.
nie? Nie, zapytaj beczkę.
Ask the Barrel, to wiem.
A.
No, Ask the
Ask the bar.
Wiem, wiem.
Barrel.
Kurczę.
Ej, robimy nowe show Ask the Barrel. Zimno, ciepło.
Zimno.
O, o, <laughs> bardzo ciepło, gorąco aż.
Zimno, gorąco!
<laughs>
A, ładnie.
Ale info dostał. Dobra.
Dobra, słuchajcie, ja mam tutaj bardzo fajny pomysł, chodźcie za mną.
Tak?
No, no, złapiemy się za rączki i stańmy na środku. To będzie najlepsza taktyka, jaką kiedykolwiek słyszałem.
Dobra.
O, dobra, chodź, chodź za nim, chodź, chodź, chodź.
Albo nie, chodźcie, chodźcie tu.
Patrz, bo jestem tu. Chodź, takie...
Już?
O, tak, tak widzę, że klasycznie, tak, bez różnicy.
Tak, bardzo klasycznie.
Klasyk, tak.
Okej.
Dobra, myślisz, że...
I ty między nami, Karolek, i ty między nami o tym, ty się nie śmiej.
O, co się tam dzieje?
O, tak. Zróbmy, zróbmy takie Oreo.
Wystarczy oczy zamknąć.
Zróbmy Oreo.
Dobra, dwadzieścia sekund, kurczę, oczy zamknąć, a ci już wchodzą między siebie.
Oreo!
<laughs> No nie
Widziałem was,
Oreo,
Oreo!
widziałem was, widziałem was, widziałem, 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 widziałem.
Oreo.
No nie, jak ja dostanę przez ciebie, śmieciuchu!
O nie! Zostało mi dwadzieścia H P, myślałem, że to wy te...
Zaczęło się, zaczęło, walczą. Brawo, bez mandzia.
Mamy go, brawo.
Sorry, Jumbo, sorry, Jumbo.
Everybody can see me now.
Ej, ej, jak wyjść z magazynu, bo nie wiem za bardzo.
O, o,
To było szczere.
Co zrobił? Czy ktoś zamawiał yy, jedzonko przy oponie?
Przecież on wystaje, widać go.
do.
No wystaje spod auta, stary, no jak możesz...
Skąd?
Oni naprawdę mu wierzą, nie wierzę.
O nie no!
Dobra, jestem na schodach, dziesięć sekund, na schodach, na, przy końcu drzwi.
No idź, idź na schoduj! Schoduj!
Dupie!
Puszka!
Odwróć.
Ucieka puszka!
Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry! Dwa, jeden!
Gdzie?
Jej!
Gdzie?
Wygrał! Wygrał, skubany! Wygrał!
Widziałem się pod nogami, nie!
Mówił, że wygra. Mówił, że wygra.
On był cały czas przy was, on was trollował tak jak, jak, was, jak was
Ja stary ci jajka,
No dobra,
ojciec na porodówce, nie?
stary, tą pupą, wnętrzem buźki jajka ci wąchałem, a ty nic.
dobra. Dobra, dobra.
Dobra.
Masakra.
Dobra, dobra, dobra.
I to jest po prostu przykład prawdziwego gracza w Prop Hunta, który przemieszcza się, jak go nie widać. On był jak ninja, on się rozpłynął w mgle tej gry.
Dobra, dobrze, dobrze.
A wy...
No dobra.
Dobrze, dobrze, jestem puszką.
No to dzięki, super nam pomogłeś.
Ja, na, ja. Bieg tam, bieg tam, bieg tam, mleko.
Nie!
Nie.
Uciekam!
No nie!
Dobrze,
Nie da się rady.
Jezus,
Ja tu nawet nie musiałem podpowiedzi dawać.
Od dzisiaj chodzę na siłownię.